Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Volen i dzisiaj to jest kolejny odcinek ze Skywarsów na moim kanale. Tak więc, moi mili, już widzimy się po intrze. Okej, moi mili, jestem już na pierwszej arenie w dzisiejszym odcineczku. No i standardowo, jak to mówię na początku odcinka, chciałem was serdecznie zaprosić na moje social media, które znajdziecie standardowo w opisie filmu. No i słuchajcie, gram sobie na teksturpaku Skyena dawnego. Ten sam teksturpak, co właśnie miał vHejk, jak ze mną nagrywał się, udało mi się go wyszukać, bo nawet tekstura mi się spodobała. No i ogółem zapraszam was na kanał Hejka, jeżeli właśnie nie widzieliście tego odcineczka z Hejkiem, no to zapraszam bardzo serdecznie na jego kanał. Dzisiaj właśnie chyba wcześniej niż 18 wrzucił ten odcinek, no i tu jest jakaś osoba i właśnie chyba uda nam się ją zabić. Nice, dobra, GG. No i słuchajcie, w tym odcinku będą tylko dwie areny. Z tego względu, bo po prostu są święta, jest Wigilia, no i po prostu nie chcę za bardzo tutaj spędzać czasu na komputerze, tylko chcę ogółem, żebym wrzucił ten odcineczek szybko i żeby coś było na tym kanale, nawet w tą Wigilię, tak? Żeby ten kanał tak nie stał, że wiecie, ja chcę na tym kanale utrzymać taką pełną regularność. No i dobra. Tutaj zobaczymy itemeczki, tutaj mamy fajnie. Dobra, no i ogólnie dziękuję wam po poprzednim materiałem. Po nagraniu z Hejkiem wybiło mi prawie 40 subów, jest 39, czyli jeszcze jeden subek do 40. No i po poprzednim materiałem były 30 łapki w górę, tak więc dziękuję wam bardzo. Pod chyba Skyblockiem, to chyba był Skyblock. No a chciałbym, żebyście po tym materiałem dobili mi... No dawajcie, 30 łapeczek w górę, jedziemy z tym koksem. Wy tylko tutaj naciśniecie właśnie tutaj łapeczkę w górę czy w dół, nie wiem jak tam wolicie. No, chciałbym, żebyście dobili 30 łapeczek w górę po tym odcinkiem. To wrzucę dla was kolejny odcinek z góry, jeżeli... Bo już mam nagrany odcinek na zapas dla was właśnie. No i zaraz, jeżeli będzie 30 łapeczek, to zaraz ląduje do was kolejny odcineczek ze Skywarsów. No i ktoś się mnie tam pytał, kiedy będą wyniki tej rekrutacji na wyspę. Właśnie kiedy będą wyniki tej rekrutacji na wyspę z Minecrafci, z tego serwera, na wyspę Skyblock. Na razie wyników nie będzie. Na razie mam tam wybrane, powiem wam, 3 osoby, które będą uczestniczyć w tej serii. No ale chcę, żeby po prostu było więcej zgłoszeń, tak więc zapraszam was do linku w opisie, tam powinien być ten film z rekrutacji. Jeżeli nie wiecie, co to jest za film, no to serdecznie tutaj, fakt, co ja robię, serdecznie was zapraszam do obczajenia poprzedniego odcineczka ze Skyblocka. To nie był nawet odcinek, za niedługo będzie ten odcinek taki cały, że będziemy coś tam na tym Skyblocku robić. Ale dzisiaj, jak powiedziałem, to będzie szybki odcinek z tych właśnie Skywarsików.
No bo po prostu z tego Skyblocka to trzeba przynajmniej te 10 minut, czy nawet i 16 na nagranie poświęcić. No ale takie budowanie to myślę, że jakoś jutro w pierwszy dzień świąt jakoś tutaj nagram z tego Skyblocka. No i myślę, że 30 łapeczek w górę dacie radę dobić. No i dobra, film trwa już 3 minuty, właśnie tutaj widzę, ile nagrywanie trwa, 3 minuty. No tak powiem wam, tak standardowo, tak myślałem, że będzie trwało maksymalnie 8 minut to nagranie. No i budujemy się tutaj do góry. Tam jest właśnie sojusz, boję się, że oni mnie zabiją, ale mniejsza, mniejsza o to. Właśnie tutaj się typek buduje, właśnie z tego sojuszu. No i skaczą na mnie, no i prawdopodobnie to na pewno zdedam, bo to nie ma szans. Przynajmniej jedną osobę, żebym zabił, o kurde, no. No i niestety nie udało nam się zabić właśnie sojuszu. Tak więc, moi mili, już widzimy się na kolejnej arenie. Okej, kochani, jestem już na ostatniej, jak powiedziałem, dwie areny dziś będą w tym odcinku. Chyba mi to jakoś wybaczycie, bo po prostu są święta. Zakupiłem sobie właśnie tutaj klasę Ninja, tak więc będziemy mieli dwie perły. Zakupiłem tą klasę, żeby ten odcinek trwał nawet szybko, żeby był zmontowany nawet szybko. No i ogółem pozdrawiam w tym odcinku V-Bloom za wykonywanie mi właśnie miniaturek do moich odcinków. No i także wykonanie awataru i baneru. Tak więc Bloom, pozdrawiam Cię tu bardzo serdecznie. No i za 2 sekundy rozpocznie nam się właśnie areneczka. No i mamy tutaj itemki. Bardziej w tym odcinku chciałbym, w tej arenie, chciałbym, żeby był jakiś diamentowy mieczyk, ale mamy żelazny, tak więc powiem wam nieźle, bo mamy jeszcze bloki żelaza, co pozwala nam na wykraftowanie naprawdę fajnego EQ żelaznego. No i dobra, no i tworzymy sobie tutaj EQ, tak bez zbędnego tutaj przedłużania. Tworzymy EQ, dobra, tutaj już mamy to i to. Dobra, mamy już, kochani, całe EQ żelazne, jest tutaj naprawdę fajnie. No i dobra, mamy tutaj perłę i tepamy się do najbliższego przeciwnika. Chcę twoje spodnie, bez skojarzeń. Dobra. On miał diaksowy mieczyk, Boże, jakie ja bym miał fajne itemy. Oluju, dobra. Tam jest jakaś osoba, może tam dorzucę? Nice, GG. Naprawdę zepchnął mnie. Nie, no zdarza się, powiem wam. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli odcineczek wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, bo to bardzo motywuje. Ja byłem Volen, 30 łapeczek w górę, wrzucam dla was kolejny odcinek ze Skywarsów. Tak więc dziękuję wam za obejrzenie. Ze mną dziś wystąpił Nick, bo nikogo nie było w tym odcinku. Tak więc zapraszam was na kanał Hejka, tam jest odcinek ze mną. Trzymajcie się, kochani, do kolejnego odcinka. No i cześć.